Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale i mam dzisiaj naprawdę dużą przyjemność przetestować dla Was kartę graficzną. To jest produkt w zasadzie Galaxy, ale sygnowany marką KFA2 GTX 1070 i to jest wersja podkręcona już przez producenta. Dodatkowo ona jeszcze tak się dosyć dziwacznie nazywa XOC Sniper. Z tego co kojarzę, ona też jest dostępna w wersji kolorystycznej białej, jednak do mnie do testów przyjechała ta wersja kolorystyczna czarna. Pierwszy raz miałem, przyznam szczerze, do czynienia z tą firmą, jeżeli chodzi właśnie o markę KFA2, więc tym bardziej się tej karcie uważnie przyjrzałem. Co więcej, test tej karty graficznej to jest pierwszy test, który w całości będzie tylko i wyłącznie przeprowadzany, jeżeli chodzi o gry w rozdzielczości WQHD, czyli 2560 na 1440 pikseli. Moi drodzy, cóż, zapraszam na recenzję. Obudowa testowanego GTX 1070 jest w całości wykonana z metalu, mówię tu o obudowie chłodzenia. Jest to aluminium anodowane na czarno. Widzicie dwa wentylatory niskoprofilowe, które pomagają odprowadzić ciepło również z aluminiowego radiatora. Jeżeli chodzi o podłączenie zasilania, tutaj są potrzebne dwie wtyczki, jedna 8, jedna 6-pinowa. Karta posiada również backplate dość wysoko uniesiony. Jest to dosyć istotne, jeżeli będziecie mieli pierwszy slot PCI Express razy 16 i jeszcze dodatkowo będziecie mieli do tego wielkie chłodzenie. Zobaczcie, ile tu jest przerwy pomiędzy samym laminatem a backplate'em. Backplate jest generalnie dosyć cienki, tutaj jeszcze mam dodatkowo otwory wentylacyjne, ale producent zadbał o szczegóły wykonania, bo sam laminat jest czarny i matowy. Mamy złącze PCI Express razy 16, mamy dwa mostki do SLI. No jeżeli chodzi o porty, to tutaj jest standardowe wyposażenie, to są 3 razy DisplayPort, raz HDMI i 1 DVI. Jeżeli chodzi tutaj o wagę tego chłodzenia i samej karty, jest ona dosyć duża, całość zajmuje dwa śledzie na naszej płycie głównej. Jeżeli chodzi o jeszcze jeden element czysto wizualny, to zobaczcie, że z tyłu karty i z frontu mamy takie tworzywo plastik, za którym są diody. To tworzywo oczywiście pozwala rozproszyć światło emitowane przez te diody. Dodatkowo diody znajdują się również przy samych wentylatorach. Podświetlone jest również logo GeForce GTX.
No i zobaczmy sobie teraz kilka parametrów podstawowych oczywiście odnośnie pracy karty graficznej. Zaczniemy może od poboru mocy. Platforma nieobciążana i ten pobór on oscyluje w granicach od około 30 kilku do mniej więcej 40-40 kilku watów. A jak widzicie, bardzo ładnie utrzymuje się w prawie że granicach 40 W. Jeżeli chodzi o kulturę pracy, to tutaj mam ja też mniej roboty, bo karta jest chłodzona półpasywnie. W związku z tym wentylatory, kiedy karta jest nieobciążona, się nie obracają, a karta graficzna nie generuje żadnego hałasu. Co ciekawe, temperatury jak na kartę chłodzoną półpasywnie pod zestawem takim w spoczynku nie są jakieś tragiczne, bo temperatura ostatecznie ustabilizowała się na 36 stopniach Celsjusza. Czyli moim zdaniem wynik jest całkiem niezły, temperatura otoczenia w granicach 23 stopni.
Pobór mocy przy takiej typowej rozgrywce z tym GTX-em na pokładzie całej platformy to niecałe 300 W. Temperatura karty graficznej w Wiedźminie przy maksymalnym jej obciążeniu dobijała do 67 stopni Celsjusza. W MSI Afterburnerze przez cały czas testów maksymalnie karta wskazała 68 stopni, czyli o stopień wyżej od tej tutaj już ustabilizowanej temperatury 67. Wszystkie testy, które widzieliście, są wykonywane na świeżo. Również te wyniki na wykresach pozostałych kart to też jest wynik świeży, to nie są wyniki archiwalne, także wszystko zgodnie z tą samą procedurą itd. itp. Bardzo ciekawie wygląda rywalizacja testowanej karty przeze mnie dzisiaj, ta, która jest bohaterem tego odcinka, z inną konstrukcją 1070, z konstrukcją od Zotaca i to jest wersja Amp Extreme. Słuchajcie, powiem Wam tak. Karta Zotaca summa summarum wygrywa, ponieważ jest nieco wydajniejsza. Ta różnica w FPS-ach, którą widzicie w poszczególnych grach, jest oczywiście jak najbardziej powtarzalna. To nie jest kwestia błędu pomiarowego. Karta jest również cichsza i chłodniejsza, ale Zotaca konstrukcja jest kartą, która troszeczkę więcej prądu pobiera, jest dużo cięższa, grubsza, przez to też zajmuje na naszej płycie głównej więcej tych śledzi w obudowie. Także coś za coś, dla każdego coś miłego, zupełnie różne są natomiast designy tych kart. Jeżeli chodzi o konstrukcję KFA2, ona zdecydowanie bardziej przypomina mi konstrukcję MSI, muszę przyznać. Dlaczego? Ponieważ jest to karta bardzo zbilansowana. Mamy tutaj wydajny układ chłodzenia, który pozwala na otrzymanie naprawdę bardzo fajnych temperatur, max 68 stopni. Mało tego, ta karta przyszła do mnie z taką kartką, gdzie były wyniki testów. Tam również był test w FurMarku temperatury i według procedury testowej Chińczyka, co mi to wysyłał, no mamy 70 stopni w FurMarku. Ja już w FurMarku kart nie testuję, tylko i wyłącznie obciążenie grami. Zobaczcie, że ta różnica jest naprawdę nieduża i ta karta jest naprawdę chłodna. Co więcej, przy takich temperaturach te dwa wentylatory zapewniają całkiem przyjemną kulturę pracy. Z pewnością ilość decybeli może niektórych przestraszyć, ale to jest dźwięk, który nie jest jakiś specjalnie uporczywy. Co natomiast do kwestii, którą zaliczam na minus, i nie jest to prawdopodobnie przypadek jednostkowy, znaczy na pewno nie jest to przypadek jednostkowy, prawdopodobnie jest to problem całej serii tych kart graficznych, to są piszczące cewki, słuchajcie, bo zarówno w mojej karcie graficznej, jak i również w takiej samej karcie, czyli też KFA2 GTX 1070, także ta wersja EXOC Sniper, którą dostał Marcin, te cewki po prostu piszczą. Na dwie karty, które mam tutaj przy sobie, w obydwu cewki piszczą, więc może to być problem tych kart graficznych. Jeżeli chodzi natomiast o samą wydajność, to muszę przyznać, że ta karta jest po prostu stworzona do WQHD. Nawet z procesorem Intel i5 4690K podkręconym na 4.5 jest w stanie w bardzo wysokich ustawieniach, w najwyższych ustawieniach zapewnić płynną rozgrywkę i to praktycznie w każdym tytule. Pewnym wyjątkiem jest tutaj GTA 5, ten moment pomiarowy na wzgórzach, czyli typowo graficznych, ale przyznaję się bez bicia, to, że te wyniki są tak niskie, to tak naprawdę jest moja wina, ponieważ ustalając tutaj procedurę testową, po prostu przesadziłem z ustawieniami MSA razy 8, to jest zupełnie niepotrzebne, wystarczy obniżyć filtrowania i gra staje się zdecydowanie płynniejsza. No ale jak już przyjąłem taką metodykę, najważniejsze, żeby ona była powtarzalna i żeby te wyniki były porównywalne, dlatego cały czas te ustawienia są bez zmian. Moi drodzy, jeżeli chodzi o parowanie z procesorem, to tutaj warto zwrócić na to uwagę, że ta i5, jeżeli będziecie widzieli, przypomnijcie sobie te testy z gier, gdzie były wskazania MSI Afterburnera, bardzo często była wykorzystywana praktycznie na 100% swoich możliwości, dlatego nic mocniejszego od właśnie GTX 1070 z takimi procesorami bym nie łączył. Ta karta śmiało może współpracować z i7 i absolutnie nie będzie to żadną przesadą. Jeżeli chodzi o pobór mocy, to tutaj należy patrzeć tak naprawdę w dwóch płaszczyznach. Po pierwsze, czy obciążamy w większości samą kartę graficzną, czy raczej kartę graficzną i procesor, i czy jeszcze dodatkowo podkręcamy. Jeżeli mamy taki umiarkowany pobór mocy, tak jak w przypadku pomiaru tutaj w teście, czyli Wiedźmin, gdzie jest obciążana przede wszystkim karta graficzna na drugim planie, ale też dość mocno obciążany jest procesor, no to mamy w zasadzie taką konstrukcję, taką platformę, gdzie zasilacz 500W to będzie takie rozsądne minimum, 550 W. Lepiej 600 W nie będzie w takim duecie również żadną przesadą, ponieważ wtedy taki zestaw będzie miał bardzo fajny zapas, a dodatkowo zasilacz po prostu nie będzie się pocił. Moja ocena tej karty graficznej jest taka. Bardzo dobra konstrukcja, wyważona pod praktycznie każdym względem, która zapewni naprawdę świetną wydajność w każdej grze i w rozdzielczościach również wyższych niż Full HD. Ode mnie, jeżeli chodzi o tutaj jakiekolwiek rekomendacje, w zasadzie taka nie leci, ponieważ cewki, które mnie niemiło zaskoczyły, niestety nie pozwalają mi takowej przyznać. Poza tym świetny produkt. Ode mnie na tyle, dzięki za uwagę, cześć, hej.